Chcesz wiedzieć, kiedy, ile i jak zmieni się Twoja renta wdowia w 2024 roku? Jeśli tak, zostań z nami do końca tej szokującej wiadomości. Kto nie obejrzy tej informacji, może przegapić coś, co na zawsze odmieni jego życie. Ale jeśli zostaniesz, dowiesz się o nadchodzących zmianach, które mogą przynieść ogromne korzyści. Nie przegap, oglądaj do końca. Drogi widzu, zmiany są blisko. Nadchodzi coś, co wpłynie na tysiące wdów w całej Polsce. Renta wdowia w 2024 roku może przejść największą modyfikację od lat. Rząd przygotowuje nowe przepisy, które mogą zwiększyć Twoje świadczenia nawet o 2500 polskich złotych. Ale uwaga, te zmiany nie są pewne dla każdego, tylko ci, którzy wiedzą, co zrobić, będą mogli w pełni skorzystać z tego nowego systemu. Sobie, że tylko w ciągu kilku miesięcy możesz otrzymywać o wiele wyższe świadczenia, ale to zależy od tego, czy będziesz na bieżąco. Już teraz pojawiają się pogłoski o drastycznych zmianach w październiku, które mogą wprowadzić wyraźne podwyżki. Ale co jeśli przegapisz te zmiany? Możesz zostać w tyle, podczas gdy inni będą korzystać z dodatkowych pieniędzy. To nie jest zwykła zmiana. Każda wdowa w Polsce musi być na to gotowa, bo te zmiany mogą oznaczać lepsze jutro. Myślisz, że to dotyczy tylko innych? Pomyśl jeszcze raz. Twoja renta może wzrosnąć, ale musisz wiedzieć, kiedy i jak. Wyobraź sobie, że co miesiąc masz w portfelu dodatkowe środki, które mogą pomóc opłacić rachunki, kupić potrzebne leki lub po prostu pozwolić na komfortowe życie. Czy chcesz to przegapić? Nie sądzę. Jeśli nie oglądasz tej informacji, możesz stracić kluczowe wskazówki dotyczące nowych zasad, a to może cię drogo kosztować. Wiemy, że daty wprowadzania zmian mogą być elastyczne, ale jedno jest pewne, zmiany nadchodzą i mogą być duże. Teraz przejdźmy do najważniejszego, co dokładnie zmieni się w rencie wdowiej? Od października wdowy mogą liczyć na podwyżkę nawet o 2500 polskich złotych. To zmiana, która ma na celu poprawienie jakości życia tysięcy osób. Ale uwaga! Ta podwyżka nie będzie automatyczna dla każdego, musisz być na bieżąco z przepisami i wiedzieć, jak wypełnić wszystkie formalności. Nie zapomnij, że zmiana ta obejmuje również nowe zasady dotyczące wypłaty świadczeń. Może to oznaczać, że trzeba będzie dokonać pewnych modyfikacji w swoim wniosku lub skontaktować się z odpowiednimi urzędami. Brzmi skomplikowanie? Dlatego właśnie musisz być na bieżąco i przygotować się na czas, aby niczego nie przegapić. Jak się przygotować, aby być na liście tych, którzy skorzystają z nowych przepisów? Kluczowym krokiem jest monitorowanie sytuacji. Zmiany są planowane na październik, ale daty mogą ulec zmianie. Niektóre podwyżki mogą zostać wprowadzone później, a to oznacza, że musisz być stale informowany o nowych decyzjach rządu.
Nie wystarczy tylko czekać. Aby upewnić się, że nie przegapisz żadnej kluczowej informacji, subskrybuj nasz kanał i śledź nasze aktualizacje. Mamy dostęp do najnowszych informacji i jako pierwsi poinformujemy Cię o wszelkich nowościach, które mogą wpłynąć na Twoją rentę. Bądź czujny i przygotowany, bo tylko wtedy będziesz w stanie w pełni skorzystać z nadchodzących zmian. Czas ucieka, a październik zbliża się wielkimi krokami. Czy będziesz gotowy na zmiany? Jeśli oglądasz ten materiał, masz już przewagę nad tymi, którzy tego nie robią. Twoje świadczenia mogą wzrosnąć, ale tylko ci, którzy będą dobrze poinformowani, skorzystają z pełni możliwości. Nie pozwól, aby ta okazja przeszła ci obok. Pamiętaj, że zmiany mogą obejmować nawet podwyżki o 2500 polskich złotych, ale nic nie jest jeszcze w pełni ustalone. Możliwe, że daty zostaną przesunięte, a świadczenia będą wprowadzone w późniejszym terminie. Październik jest kluczowy, ale musisz być gotowy na wszystko bądź na bieżąco z każdą aktualizacją, a wtedy na pewno nie przegapisz swojej szansy. Podsumowując, zmiany w rencie wdowiej w 2024 roku mogą przynieść ogromne korzyści. Październik może być kluczowy, a podwyżki mogą sięgać 2500 polskich złotych. Ale uwaga, zmiany mogą się jeszcze przesunąć, więc nie możesz przestać śledzić najnowszych wiadomości. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, jak dokładnie wpłyną na Ciebie te zmiany, subskrybuj nasz kanał i bądź z nami na bieżąco. Nie przegap swojej szansy na lepsze życie, kto nie będzie śledził tych zmian, może stracić ogromne korzyści. Bądź gotowy i przygotuj się na nadchodzące zmiany w 2024 roku. Zmiany są tuż za rogiem, a podwyżki mogą wynieść nawet 2500 polskich złotych. Pamiętaj jednak, że daty mogą ulec zmianie, więc musisz być stale na bieżąco. Bądź z nami, subskrybuj nasz kanał i śledź najnowsze aktualizacje, aby niczego nie przegapić.